Witam serdecznie, Amaro z tej strony. W kolejnym filmie chciałem Wam pokazać lokalizację kolejnego pojazdu, który możemy zrobić w tej grze. A jest to Hammer. Właśnie go mamy przed sobą. Jest tutaj utopiony. A pokażę Wam już, gdzie trzeba go szukać. Więc jesteśmy na porcie północnym. Mapa ogólna, Alaska, port północny. Tutaj jest ten pojazd do zdobycia. Bardzo łatwo go znaleźć. I już Wam mówię, co trzeba zrobić. Więc tak. Mm-hmm. Tutaj jest garaż nasz. Musimy się wydostać z garażu. Skręcamy tutaj w prawo. Tu widzicie, jest droga zawalona. Więc trzeba tutaj gdzieś wcześniej albo tutaj w którymś tutaj z momentów przejechać łazikiem albo pick-upem na drugą stronę tej linii gazu, czy jak to gazociągu. I albo sobie jedziemy tutaj tą drogą zakręconą do Hammera, albo tak jak ja pojechałem sobie wzdłuż tej gazociągu po prawej stronie. Wyjechałem tu na drogę, zjechałem. I jestem. Bardzo prosta lokacja. Łatwo sobie nie pomylić, nie? Od garażu do jeziorka Hammerek jest. Jest jeszcze drugi pojazd na tej mapie, który znajduje się tutaj. Dokładnie w tym miejscu. Tak mówię? Dobrze mówię? Nie, nie tutaj, przepraszam. Yy, zaraz, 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 bo się, żebym się nie pogubił. Nie, to będzie... On jest tutaj do zrobienia, tak jest. Kurde, no widzicie, sam się troszeczkę pogubiłem. Mm. A, tak, dobrze, patrząc z tej strony tutaj. <clears throat> A więc <clears throat> garaż jest tu. Czyli jak mamy garaż po prawej stronie, Hammera tutaj, to tutaj w tym miejscu, tutaj w rogu, ja już go mam, Royal. Na tym przejeździe tutaj, aha, tutaj jest jedna modyfikacja do wzięcia, którą też już wziąłem. I tutaj jest ten Royal, tutaj jest ten pojazd. Za darmo. Jego po prostu tylko trzeba odkryć i to wszystko. Tak więc dobra. Wracamy do naszego Hammera i do zadania, co trzeba zrobić, żeby go mieć. A więc, pokaż zadanie. Mark Person, właściciel lokalnej fabryki, wyjechał i zgubił swój samochód. Znowu. Jego Hammer spadł z mostu. Co prawda ja tutaj nie widzę żadnego mostu, no ale dobra.
I z powodu błędu kierowcy znajdź pojazd, odstaw go na pobliski parking i mamy nagrodę tysiąc pięćset kasy, sto osiemdziesiąt punktów i Hammer. Akceptujemy. Więc gdzie mamy go dostarczyć? Do parkingu, tak? Do najbliższego parkingu. A najbliższy parking to nigdzie indziej, jak w nasz, koło naszego garażu. Jest parking. Czyli go musimy odstawić tutaj. Cała filozofia. No, to spróbujemy to zrobić. Jeżeli coś, to może mi się uda to zrobić na streamie, to spróbuję. No jeżeli nie, no to nie wiem, czy mi się uda tym pojazdem, może będę musiał wziąć większy. Yy, zamówić wyciągarkę. Cyk. Cyk. Co tam pokazuje? Yy. Uruchamianie silnika. No, ruszył. Ciągnę go. Dobra, czy dałoby się go obrócić? Tak, żebym go miał z tyłu. Mm, nie tak. Pauza. Wyciągarka. Cyk. Cyk. Dobra, lecimy. Hamulec. No jedziesz, jedziesz. Trochę te podpowiedzi mnie denerwują w tej grze. Cały czas. Pojedziemy sobie moim skrótem. Dawaj, Hammerku, dawaj. Trochę się przybliżę. Chyba wejdę w opcję, bo już mnie zaczyna to denerwować. Te podpowiedzi. Da się to uruchomić samouczek. Powtarzające się wskazówki. Wyłączone. Dobra. No to przeszkadza tylko w czasie gry. Dostawa na parking. Zapora Samuel.
Zaraz, zaraz. Gdzie jest zapora Samuel? Hmm, zaraz sobie poszukamy tego, tych operacji. Górski podbój. To jest naprawianko. Utopiony Hammer. Dostarcz na parking. O, czyli wszystko ok. Myślałem, że się coś, coś się pomieszało. Hammer, ale ty mi pomaga, jedziesz za mną. Chyba już tutaj sobie zjadę na tą boczną drogę. Będzie szybciej. Zmieszczę się tutaj? Nie. Jeszcze nie. I tak właśnie Janusz zdobędzie swojego pierwszego Hammera w życiu. Co za ekscytacja. Czy ja bym tutaj się mógł już dostać? Też mógłbym, ale... A już dobra, jadę tędy. Czy ja mogę zmienić samochód? Zmień pojazd? Nie, nie mogę. Nie mogę, czyli muszę go tak dostarczyć. Dobrze, damy radę. Chcę po prostu troszkę przyspieszyć tego streama, ale widocznie gra wręcz ubiega się to. Dobra, tutaj sobie skręcimy. Mam nadzieję, że nigdzie się nie utopię. Ale tutaj śnieżur jest. Ja pierdykam. O, ale się wdupiłem. No, tu masz ciężką przeprawę. Ale da radę. Gdzie ten łazik jeszcze się nie wpierdykał i żeby nie, nie, nie dał sobie rady. Boję się o Hammera, że się zakopie. Idziesz, Janek, dawaj, dawaj. Dawaj, Janek. Jest. Dobra, na drodze pójdzie już o wiele lepiej. Taki skrót. Taka sytuacja. Janek Cwaniak. Janek Cwaniak z P K S-u poradził sobie. A co?
O. Dobra, jesteśmy bardzo blisko. Także pamiętajcie, warto zbierać sobie pojazdy. Tutaj trzeba powoli, bo jest ślisko. One się przydadzą naprawdę potem w eksploracji nowych terenów i tak dalej. Ja się wybieram teraz na eksplorację Alaski, kolejnych map. Może tutaj coś zacznę robić. Bo w Michigan na pierwszej mapie tam już sobie zacząłem też. Nie, że zrobiłem dużo. Ale jako, że jestem Janek, jest taki głodny przygód, szuka nowych, szuka nowych wrażeń, to mam, chciałbym znaleźć jeszcze lepsze maszyny. Tu mu damy na wolny bieg i będzie szedł, bo tutaj jest niestety lód na drodze. <clears throat> A to opony są dobre na błoto, nie na lód. Nie ma łańcuchów. Nie dorobiłem się jeszcze. Janek się znaczy nie dorobił. Hammer szybszy. No i co? Zadanie się dobiega końca. Zbliżamy się. I jaki poślizg. Hammer. Tu go mam dostarczyć. <laughs> Proszę. I dostaję siódmą rangę. Jaki ze mnie Janek wypas. Mark jest ci wdzięczny. Będziesz zobowiązany, zobowiązany, jeśli zachowasz dla siebie opowieść o Hammerze. Oto twoja nagroda. Proszę, mam Hammera. Zarąbiście. Także macie lokację, wiecie co macie robić. Pozdrawiam i do kolejnych moich streamów. Zapraszam.